Dzień dobry.
Już pora wstać. Wyruszyć z domu. Więc zbliża się czas, gdy trzeba zacząć się pakować. Używam trzeba i zacząć, bo nie chce mi się pakować. Dostałem wczoraj fajny gadżet, tylko gdzie on może być? O, jest. Długopis. Gdybym teraz jechał do Stanów, z tą Stanów, gdybym teraz jechał do Stanów z tą wiedzą, którą mam teraz, to parę osób tak mówiło w sumie w komentarzach, nie brałbym żadnych rzeczy ze sobą, bo tutaj można wszystko kupić. O, ja, jaka, jakaś zdziwienie moje. Teraz nie mam jak się spakować. Macie, mogę skorzystać z swojej walizki? Macie? Więc niedługo... Yy, niedługo ja jadę do Warszawy, a Maciej zostaje w Stanach i nie będziemy widzieli przez ponad miesiąc, więc nie pozostaje nam nic innego, jak zrobić dzisiaj łączony odcinek. I... Prawda, Maciej?
Prawda.
Trafiła nam się bardzo ładna pogoda w Stanach. W Orlando było za gorąco, ale tutaj jest tak ciągle dwadzieścia kilka stopni. I cały czas jest pogodnie. Bardziej ci się podobało w Orlando czy w Seattle? Tak więc idziemy na zajęcia! Dobra, dziesięć rzeczy, które nam się podobają w Seattle. Po pierwsze, uprzejmi ludzie, którzy cały czas są uśmiechnięci i mówią dzień dobry. Nieważne, czy to jest menel, czy to jest człowiek z instytucji publicznej, czy to jest policjant, czy to jest normalny, przychodzący człowiek. Wszyscy są mili, uśmiech się, uśmiech. Rzecz druga to jedzenie, które jest dość dobre. Co ci najbardziej smakowało?
Boczek.
Boczek jest najlepszy. Rzecz trzecia, która mnie zdziwiła, to to, że wszędzie jest blisko. No dobra, na trzech się skończyło. W ogóle Maciej zasugerował, żeby zrobić dziesięć rzeczy, które nas wkurza w Stanach. Ale mają gniazdki, gnia, gniazdki w parkach. Gniazdki! Nie mylić ze słowem gniazdka. Bo liczba mnoga jest i więcej, i lepsza.
Byłem teraz na bardzo dobrej sesji, ale zobaczcie, kogo spotkałem. Zajęcia się już skończyły i jedziemy do bardzo ciekawego miejsca. Byliśmy w Seattle w tamtym roku, nie w tym roku, tylko wcześniej. To było dużo deszczu, a teraz nie ma deszczu, tylko cały czas świeci słońce. Jak żyć, panie premierze? Jak żyć? Co żeś zrobił z naszym... nie, zrobiła. Z naszym krajem, że jest w Seattle tak gorąco? Zawitaliśmy razem z Maciejem do Redmond.
Do Redmond.
Do Redmond. Pakowanie idzie całkiem dobrze, może nawet się zmieścimy. A teraz idziemy z kolegą Maciejem na imprezę, która kończy Tech Ready dwa tysiące, jaki mamy rok, szesnasty.
szesnasty.
Mieliśmy iść z buta, ale, ale a, autobus jest, więc idziemy samochodem, autobusem. Nie powinno się mówić idziemy autobusem, ale...
Nie idźcie autobusem nigdy więcej.
A to później ci poza anteną opowiem ciekawy dowcip.
To ciekawy dowcip, bo Mariusza. Jesteśmy na miejscu! Eee... Właśnie robią mi karykaturę.
You're gonna film me? <laughs>
Impreza zakończona sukcesem, a już jutro ostatni dzień konferencji Tech Ready.